Siemanko, witajcie na kanale Kamioo. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek z szukania myszek. Dzisiejszy budżet jest to 500 zł. Chciałbym wam powiedzieć, że będzie większa aktywność na kanale i będzie więcej i na razie są takie filmiki z takiej przeglądarki, czyli na przykład chodzi na przykład z Allegro, czy z samych quizów, ale będą gry, będą live'y, nie bójcie się, więc zostawcie subskrypcję, like, łapkę w górę i będą tutaj, będzie się tutaj szukania różnych rzeczy, po prostu takich gamingowych rzeczy dla graczy. Tylko mikrofony, klawiatury, podkładki. Więc jeśli chcecie sobie kupić jakiś mikrofon, klawiaturę, podkładkę czy myszkę, obserwujcie mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, żeby nie przegapiły was filmy. A my zaczynamy z budżetem do 500 zł. Pierwsza myszka to mysz gamingowa Asus TUF M5 6200 dpi, 448 zł. Jeszcze chciałbym dodać, że oczywiście możecie szukać tych myszek na innych stronach i może znajdziecie je taniej. Ja tu po prostu pokazuję po prostu fajne myszki, które no po prostu się sprawują fajnie. Może trafić ktoś jakąś na przykład sztukę gorszą, ale zazwyczaj te myszki w tym filmie są dobre. Więc tutaj mamy 6200 dpi, 448 zł, 6 przycisków, może nie jakoś za dużo, ale też bardzo ładna jest. 110 gram waży. Bardzo ładna, mi się bardzo podoba ona. Kozak myszka, rewelacyjna jakość i czułość, świetnie sprawdza się zarówno w pracy, jak i gamingu. To jest opinia, popatrzymy sobie na opinię, żeby było 3 opinie i wszystkie są, że jest bardzo fajna ta myszka. Zerknijmy jeszcze tutaj sobie na zdjęcie lepsze. Tutaj mamy takie. Naprawdę ten kolor TUF Gaminga to jest taki właśnie taki bardziej taki żółty, taki bardziej, taki no po prostu taki złoty. I to jest bardzo ładne. Ja mam ogólnie laptopa Asus TUF Gaming i on też właśnie ma takie fajne podświetlenie z tyłu. Więc polecam myszeczkę i patrzymy dalej. Dalej mamy myszkę Logitech G502 Lightspeed. Tylko tutaj pisze 16 000 dpi, a tutaj 2225 tysięcy. Tak, to zobaczmy sobie. No jest 16 000 dpi, ale ta myszka już jest bardzo wypasiona. Lepsza od tamtej, no w sumie też droższa. Ale zobaczmy. 11 przycisków, sensor optyczny, producent Logitech, 16 000 dpi. Naprawdę bydle. 0,39 gramów.
114 gramów waga produktu, 0,39 kg z opakowaniem. Interfejs USB, radio 2,4 GHz, naprawdę, no serio wygląda takie bydle. Bardzo ładne. Ile tu jest różnych przycisków, patrzcie tutaj to, no to zwykłe, ale patrzcie tu, tak po prostu sama ta myszka jest bardzo fajna. Tutaj macie, popatrzcie sobie, tutaj jest specyfikacja. I dalej lecimy, super myszka. Tutaj wszystko, bardzo dobra opinia. Tu jest 3. Ale reszta to patrzcie, pięknie, super partia, wszystko polecam, działa. Więc jeśli chodzi o recenzję, ludzie mówią, że bardzo fajna myszka. I ja w sumie też tak uważam, bo Logitech ogólnie jest bardzo, bardzo dużo tych myszek, które po prostu są dobrej jakości i po prostu są fajne. Tutaj patrzcie, jakie takie rzeczy tu mają, po prostu do wyglądu. Pudełko, nikt nie patrzy na pudełko, ale po prostu tej myszki też jest fajne. W sumie zwykłe pudełko, ale zawsze lubię sobie patrzeć na pudełka tych albo kolekcjonować. O, napiszcie w komentarzu, czy kolekcjonujecie pudełka z waszych różnych klawiatur i takich innych rzeczy myszek. Rozumiem, że gwarancja, ale na przykład już jak stracicie gwarancję, to czy dalej je macie, czy wyrzucacie? Bo ja osobiście zostawiam sobie wszystkie pudełka, by kiedyś sobie tu pooglądać się. Po prostu fajne jest takie zobaczyć, o, kiedyś miałem taką myszkę, kiedyś miałem taką klawiaturę, fajne to jest. Dobra. Przechodzimy do ostatniej myszki w tym odcinku. Jest to tym razem biała i bezprzewodowa myszka Razer Viper V2 Pro. No. I tutaj jest niestety powystawowe ten, bo po prostu trudno by było znaleźć, ale taka chodzi przy, nie wiem, jakoś 500, może to, no może 500, coś takiego. A po prostu tutaj zobaczmy sobie specyfikację. Tutaj Razer, przeczytajcie sobie. Dobra. Bardzo ładna, taka biała, do białego stanowiska bardzo fajnie pasuje. Nie ma recenzji, ale Razer też jest dobry, ta myszka też jest serio popularna i dużo osób ją ma. No może nie dużo osób, bo trochę to jest, no trochę kosztuje, 459 zł, ale naprawdę jest bardzo fajna. No i to jest na tyle w tym odcinku. <clears throat> Dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, czy chcecie więcej filmów. Oczywiście mam tylko 6 subskrypcji, więc proszę, zasubskrybujcie. Cześć!